Dany jest trójkąt, którego miary wybranych kątów wewnętrznych podano na rysunku. Kąty ostre tego trójkąta mają miary. No to słuchajcie, tutaj mamy dwa kąty przyległe i suma miar kątów przyległych to 180 stopni. Czyli x dodać x plus 30 to 180, bo to są kąty przyległe i kąty przyległe mają razem 180 stopni. X plus x to 2x, mamy plus 30 to 180. Odejmujemy obustronnie 30, więc popatrzcie, 30 minus 30 będzie 0 i tu zostało samo 2x. 180 minus 30 mamy 150. I dzielimy teraz obustronnie na 2. No to 2x na 2 to x, 150 na 2 mamy 75 stopni. Teraz tutaj wiemy, że jest 30, tu mamy x plus 30, czyli tu by było 75 plus 30, czyli 105 stopni. No to teraz tak, suma miar kątów w całym trójkącie, tu mamy cały trójkąt, to 180, to ja tutaj muszę od 180 odjąć 30, bo tu mam 30. I tutaj mam 105, żeby dowiedzieć się, jaką miarę ma ten trzeci kąt. Czyli mam 150, no bo 180 minus 30 to mam 150, minus 105, czyli będę miała 45 stopni. Czyli mają jakie miary? 45 i 30 stopni. Odpowiedź B. A pamiętajcie, że tu pod spodem w opisie mam dla Was takie super notatki do egzaminu ósmoklasisty z najważniejszymi wzorami, które warto sobie pobrać. Możecie też napisać do mnie na priv, na Insta lub na Facebooku i ja Wam takie super notatki z dopisanymi wzorami wyślę.